Jeśli mogła powstać fikcyjna książka o prawdziwej wojnie w Ukrainie, to bez wątpienia Null Szczepana Twardocha jest jedną z najlepszych opowieści, jaka dotychczas została napisana. Dlaczego? Bo każdy akapit wydarzył się w rzeczywistości. I nie ma znaczenia, jak nazywała lub nazywał się pierwowzór postaci. Każda z nich łączy w sobie atomy myśli, uczuć, przekleństwa, krzyki, ekstatyczne westchnienia, zapach, ból, który mógł spotkać dowolnego człowieka, który spędził na froncie jakiś czas. Wszystko, co opisuje Twardoch, widziałem, słyszałem i czułem. Dlatego tak trudno było mi przedrzeć się przez błoto, które opisał. Wolałbym każdy wers tej książki zapomnieć, pisze Piotr Kaszuwara na łamach PostPravda Info, polskiego portalu walczącego z dezinformacją. Być wewnątrz wojny. Nie może to być zwykła recenzja książki, którą odstawię na półkę po przeczytaniu. Choć odstawię na pewno i być może nigdy już do niej nie sięgnę. To dlatego, że wojnę, która wybuchła w 2014 roku, przeżywam razem z Ukraińcami od roku 2016 i wiele z tego, co opisuje Twardoch, doświadczyłem na własnej skórze. Prawie 10 lat temu po raz pierwszy wyjechałem na Donbas, spotkałem żołnierzy, cywili, dowiedziałem się, że na świecie istnieje zło i to w czystej postaci. Usłyszałem historię o torturach w niewoli, brutalnych gwałtach na pięknych i delikatnych jak rusałki kobietach, a nawet na tych, które mogłyby być moimi babciami, śmierci tak bliskiej i częstej, że aż człowiek w pewnym momencie się do niej na swój sposób przyzwyczaja. Choć nigdy do końca przyzwyczaić się do tego zła nie da. Bo nawet zapadnięte pod swoim ciężarem, powraca ono wieczorami, siedzi na piersi tygodniami, miesiącami, świetlnymi latami, tak jak u jednej z postaci Nulla, Zui. To kobieta, zdaje się, że wojenna miłość głównego bohatera Konia, Polaka z ukraińskimi korzeniami, który porzucił swoje intelektualne i wygodne życie w Warszawie i wyjechał do Ukrainy. Najpierw został wolontariuszem, później uznał, że w sumie nie ma do czego wracać, że to dawne życie już nigdy nie będzie takie samo i postanowił zaciągnąć się do armii. Co ciekawe, Zui nigdy na kartach powieści Twardocha nie spotykamy. Pojawia się ona jedynie jak Mara Konia, jedna z projekcji, jakie niemal lemowski ocean Solaris wojny wywołuje w nim, kiedy spędza długi czas w okopach pod Chersoniem. Po złej stronie ojca naszego Dniepru, jak często mawia bohater książki. To z jego wspomnień i myśli dowiadujemy się różnych szczegółów o wojnie, która dla niego zaczęła się w 2022 roku. Jak dla wielu ludzi na całym świecie, którzy nie słyszeli wcześniej zbyt dużo na temat rewolucji, na Majdanie, wygnaniu Wiktora Janukowycza, donieckich i ługańskich separach, Czeczenach gwałcących lub wypruwających wnętrzności ukraińskim jeńcom wojennym po to, by za chwilę jeszcze żywym ludziom w te same jelita napchać kamieni i ze związanymi rękami wrzucić ich do siewierskiego Dońca.
Do 2022 roku przed Buczą, Irpieniem czy Izium świat zakrywał na to oczy i uszy. Również Koniu nie miał większej wiedzy na temat kraju swoich dziadów. Był zwykłym Polakiem, którego Ukraina szczególnie nie obchodziła, ni ziębiła, ni paliła. Dla wielu była peryferiami Rosji, handlarzy z bazarów z lat 90. i mało kto rozumiał niepodległościowy zryw z 2014 roku. Koniu dopiero na początku 2022 roku rusza do Ukrainy. Zaczyna jak wielu ochotników w ukraińskiej armii jako wolontariusz. To wbrew pozorom dla uczestnika tych wydarzeń, takiego jak ja i wielu innych korespondentów wojennych, dość typowy przypadek. Znam co najmniej kilkoro ludzi, którzy działali na przykład w Charkowie czy w Kramatorsku albo w rzeczonym Chersoniu, rozwożąc pomoc humanitarną, pomagając ludziom w metrze, ukrywającym się przed bombardowaniami i w pewnym momencie doszli do wniosku, że nie ma już świata i domu, do którego chcieliby wracać, więc dołączyli do wojska. Tak stało się choćby z Kubą, czy z Dorotą z Polski, z April czy Mike'iem z Kanady. Wojna bowiem uzależnia. Jedni wpadają w wir adrenaliny, inni alkoholu, seksu, łatwych pieniędzy, a jeszcze inni odnajdują w niej nowy sens, znaczenie, sławę, uznanie, lepsze samopoczucie. Bo na front dotarli nie wiedząc, po co po tym świecie stąpają, i bliska, nieskomplikowana, a wręcz bohaterska śmierć wydawała im się najlepszym wyjściem. Ochotnicy na wojnie to bowiem często zbieranina charakterów rodem z parszywej dwunastki. Nierzadko bywa, że to ludzie, którzy w normalnym świecie nawet nie pomyśleliby, by uścisnąć sobie nawzajem dłonie, bo pochodzą z tak różnych środowisk, klas i profesji. Na froncie spotykają się przewodnicy turystyczni, rehabilitanci, kierowcy TIR-ów, muzycy, żule czy niespełnieni poeci. Jedni z nich w dawnym, nieistniejącym już życiu, jak pisze Twardoch, byli złymi ludźmi, inni dobrymi. Front zrównał ich ze sobą. Każdy z nich, jak zwierzę w dżungli, musi walczyć o przetrwanie i tylko ten instynkt łączy ich w braterskie relacje. Tak właśnie zła strona ojca naszego Dniepru zrównała ze sobą życia i poziomy konia, jagody, aryjca czy leoparda. I choć każdy z nich kocha lub nienawidzi wojnę na swój własny sposób, to w tym miejscu i o tym czasie rozumieją się bez słów. Każdy z nich wie, że jest chodzącym trupem. Chersoń. Każdy tu jest trupem. Szczepan Twardoch opisał w Null jedną z najbardziej smutnych i nieudanych, wręcz werterowskich operacji Ukrainy na przestrzeni całej wojny od 2014 roku poczynając. Mimo widocznej klęski kontrofensywy z roku 2023, Wysadzeniu przez Rosjan tamy na Nowej Kachowce sztab generalny w Kijowie zdecydował wtedy o wysłaniu niesprecyzowanej liczby żołnierzy na tzw. wschodni brzeg Dniepru, okupowany przez Rosjan, by wojska ukraińskie stworzyły tam przyczółek mający dać szansę uderzenia w przyszłości. Zrobiono to, łamiąc wszelkie podręcznikowe zasady sztuki wojennej, jakie kategorycznie wskazują, by rzeki przekraczać albo tylko w ostateczności, albo w przypadku pewnego sukcesu. Na żadną z tych dwóch rzeczy ruch Ukrainy nie mógł wtedy wskazywać, a Rosjanie szybko zdołali odciąć ukraińskie wojsko od dostaw choćby wyżywienia, amunicji czy rotacji. Za logistykę musiały wystarczyć drony dostarczające najpotrzebniejsze rzeczy, bo większość łodzi była od razu ostrzeliwana, a płynący na nich żołnierze ginęli w czarnych wodach nocnego Dniepru. Różne szacunki mówią o liczbie od 3000 do 6000 żołnierzy wysłanych w okolice Krynek. Według śledztwa Ukraińskiej Prawdy od października 2023 do końca czerwca 2024 zaginęło tam 788 ukraińskich żołnierzy, a 262 zostały zabitych i pochowanych. Przeważająca reszta najprawdopodobniej została tam na zawsze, jako zaginieni bez wieści. Co to znaczy tam? Walkom na wschodnim brzegu Dniepru daleko do bohaterskich obrazków wojny, znanych nam z filmów o II wojnie światowej. Może najbliżej byłoby im do książki pod tytułem Na zachodzie bez zmian, gdzie widzimy masy umierających bez sensu żołnierzy. Krynki to właśnie taki przypadek. To tam utknął koń. W jamach wykopanych w ziemi, w przemokniętych okopach, z wiadrami na odchody, których nie można było nawet wynieść na zewnątrz z obawy, że ciepły kał będzie widoczny z termowizyjnych dronów. To z kolei mogło zwiastować rychłą śmierć od nakrywającej cały teren potężnej artylerii. Nie tylko w Krynkach żołnierze ukraińscy walczyli i walczą nadal ze świadomością, że albo z wojny wrócą ciężko ranni, albo w czarnym worku. Napatrzyli się już na śmierć swoich znajomych i wiedzą, że nic lepszego ich nie czeka. Jak pisze Twardoch, tylko takie wyobrażenie przyszłości daje nadzieję na niepostradanie zmysłów. Każdy bowiem, kto czeka końca wojny i powrotu do dawnego życia, wpada w nostalgię, tęsknotę i ostatecznie kończy z kolbą w ustach. Lepiej jest więc myśleć o sobie jak o trupie. Łatwiej wtedy walczyć. Tego uczy się każdy żołnierz walczący w Ukrainie, o czym opowiadali mi też mundurowi spod Bachmutu w jednym z moich poprzednich reportaży pod tytułem Nie lubię myśleć o tym, że kogoś zabijam. Wolontariusze to nie jest książka o nich.
Sporo emocji przy okazji książki Szczepana Twardocha wzbudziły wątki dotyczące wolontariuszy pomagających armii. Sporo tam opowieści o oszustwach, niesłowności, suto zakrapianych imprezach, przygodnym seksie, a także o przedmiotowym traktowaniu przyjezdnych przez żołnierzy. I trudno się temu dziwić. Oni walczą w błocie o przeżycie kolejnego dnia, a przyjeżdżający do nich bohaterowie o kolejne lajki, większe zasięgi i krótką sławę w zagranicznych mediach. Nic więc dziwnego, że mundurowi traktują ich z przymrużeniem oka, pstrykają kolorowe fotografie, wygłaszają dumne, wyczekiwane podziękowania i zapominają o nieistniejącym już dla nich świecie, z którego wolontariusze przybyli. Z własnego doświadczenia wiem, że niewielu pomagających armii naprawdę ma respekt wśród żołnierzy. Mało który zresztą cywil to poważanie jest w stanie u nich zdobyć, bo niby czym? Dla żołnierza liczy się tylko zasługa w boju. Każdy unikający walki to tchórz, który nie jest godzien nawet, by na niego splunąć. Ale pozostańmy na chwilę przy tym kontrowersyjnym wątku. Czy da się odszyfrować polską wolontariuszkę nimfomankę, która w fikcyjnej opowieści dostarczała armii sprzęt w zamian za seks? Raczej nie. O tym, że historia jest jednak powtarzalna, tak jak wiele innych opowieści w książce Twardocha, świadczy choćby internetowa dyskusja, która wokół tematu rozgorzała, a na pisarza obraziły się co najmniej trzy kobiety, które posądziły go, że opisał ich przypadek. Nieraz od dziewczyn bywających na wojnie słyszałem też powiedzenie, że wojsko nie jest dla płci żeńskiej, bo często kończy się to niechcianą ciążą, seksualnymi przygodami i dekoncentracją oddziału. Głośno było także w Charkowie o pubie, w którym międzynarodowe i ukraińskie wolontariuszki umilały i pomagały żołnierzom się relaksować. W Izium żołnierze jednej z jednostek przeprowadzili czystkę wśród lokalnych burdeli, bo zbyt wielu mundurowych wracało ze spotkań z syfilisem. I tak wygląda rzeczywistość, czy komuś się to podoba, czy nie. Zdrady małżeńskie, rozpad związków, prostytucja, alkoholizm, myśli o zabijaniu czy zemście na jeńcach. Walka o sen w okopie bez litości dla kolegów. Smród gnijących ciał, niezrozumienie dla decyzji sztabów, pretensje do władzy, gniew, lęk, pustka po tym świecie położonym po dobrej stronie ojca naszego Dniepru, to wojenna rzeczywistość, którą Twardoch oddaje w całej realności i naturalizmie. Możemy oburzać się, że książka jest wulgarna, że odziera wojenną codzienność z heroizmu, do jakiegoś w komfortowym świecie jesteśmy przyzwyczajeni przez szeregowca Ryana, czterech pancernych czy Dunkierkę, ale nie zmieni to faktu, że pewien wycinek wojny w Ukrainie, na przykład z perspektywy żołnierza piechoty, jest dokładnie taki, jak opisał to Szczepan Twardoch w swojej książce pod tytułem Null.
Każdy, kto chce poczuć, jak naprawdę śmierdzi okop, dowiedzieć się, co myśli żołnierz, którego żona oddaje się za pieniądze gdzieś w Kijowie, albo co czuje wieczorami wielokrotnie zgwałcona przez Rosjan kobieta, jeśli jesteście gotowi na tę trudną prawdę, to powinniście przeczytać książkę Szczepana Twardocha, a nie będziecie mieć już więcej błędnych wyobrażeń ani złudzeń, czym jest wojna i przed czym chroni Europę ukraiński Null. Fragment książki Null. Nadziei nie ma, jest błoto, drony i betonowy strop piwnicy, jeśli masz dość szczęścia, i bunkier, który nazywasz blindażem, a zwykle jest marną jamą w ziemi. O co więc walczysz? Czy wierzysz jeszcze w sens tej walki? Na pierwszej linii frontu, na Nullu, w odciętym rzeką kawałku świata, którego nie można oddać, choć się go nie ocali, koń i jego towarzysze wypatrują światła, wiedząc, że to, które nadejdzie, będzie raczej rozpalającą niebo eksplozją. Na Nullu braterstwo i odwaga nabierają nowego znaczenia, racjonalność ustępuje intuicji, przesądom i wierze. Są ochotnicy i są mobiki, którzy nie chcą walczyć, jest miłość krótka jak życie na froncie i bywa też internet ze Starlinka. Koń to rozumie, chociaż żołnierzem jest od niedawna. Wszystko, w co dotąd wierzył i co kochał, umarło, zostawił więc za sobą zgliszcza dawnego życia w Polsce i wyjechał walczyć i szukać odkupienia. A może śmierci. Obumarły w środku poznaje Zuję, pierwszą, która nosi to imię. Zuja wyzwala w nim to, co uważał za dawno martwe. Przeszłość, o której koń nie mówi i nie chce myśleć, ciągle powraca. Jest też pies, którego nie uzdrowił mag z Tadżykistanu.